Dobra, dzień dobry, witam. Dzisiaj parę rzeczy muszę sprawdzić, czy działa, czy nie działa. Jak to będziemy ogarniać. E, ale tak, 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 tak. Business Shark. Trzeba go odebrać, to z pewnością. E, I teraz tak. No właśnie, no właśnie. Siemano, siemano. E, widzę, że to jest, ale nie działa. <laughs> Twitch jest połączony. Czat. Wszystko. I teraz dlaczego? Czy jak, się dzieje, jak wpiszę X D? A, widzisz, you can have active public live stream on YouTube, ok. In a couple minutes automatically click. No i... Ajajajajaj. No i powinno działać, ale nie działa. No i kurde lipa. Lipa, lipa, lipa. Nie wyświetla się nic. Dalej testuję czat od wczoraj. Nie, wiesz co, wczoraj testowałem to, co jest po prawej. Że widzicie tam, tam, tam daleko po prawej, tam, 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 tam. E, I to widzicie, to działa. Tylko tego nie testowałem tutaj. E, dodałem już tutaj tak, macie tutaj to. Mhm. To jest, cześć Bruno, siema. E, czekajcie sekundę. Practice, już wam zaraz pokażę tutaj wszystkie rzeczy. Nie, bo chciałem sobie, chciałem sobie zrobić tak, żeby był czat, ale jeszcze żeby był czat w razie czego z, e, z innych platform ewentualnie.
Friends call me Animal.
Ale no.
You can call me Rogue.
E, ale nie wiem, czemu to nie działa.
You here.
A tak, tak, na stream, nie na streamie, nie na streamie Cortis. Wiesz, chciałem mieć multi-chat, tylko jakiś inny multi-chat. Eee, I mam to dodane. I teraz tak, connected, connected. Teraz ja, ja sobie to tak dwie minutki mi dajcie. Jak to nie zadziała, to, to po prostu to później będę, będę myślał. Tylko dlaczego to... Dlaczego to nie działa? Jestem zalogowany na Twitchu. Mogę się wylogować z Twitcha. Mogę się jeszcze raz zalogować, może to pomoże. Bo wczoraj się wyświetlało. Może się wczoraj nie wyświetlało. Bo weź jak ktoś tam wczoraj od razu wszedł, nie? Eee, na Twitchu to wiem, że nie można. Eee, success, dobra. Napiszcie coś proszę na czacie, żebym widział. Eee, tu, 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 tu.
Well, fancy seeing you here.
A i to jeszcze resnę tu. No i dobra. <laughs> No i lipa. <laughs> Kido. <laughs> No nieźle Kido. Okej, to będę musiał, będę musiał to jeszcze jutro w takim razie sprawdzić. Bo jest stan transmisji na żywo doskonały. Eee,